Chwała Jezusowi Chrystusowi, najwspanialszemu Królowi Zmartwychwstania. Wszelka chwała jest tylko, tylko dla Jezusa Chrystusa, bo On jest godzien. Drodzy przyjaciele, chciałem się podzielić dzisiaj ciekawym objawieniem oczywiście z Biblii, ponieważ żeby Pismo Święte miało niebiański wpływ na nasze życie, musimy przyjmować objawienia. Nie tylko czytać słowo jako literę, jako informacje, czy historyczne, czy jakieś tam inne, ale otworzyć serce na potężną obecność Ducha Świętego, żeby wszystko, co czytamy, Duch Święty mógł nam objawiać. I wtedy co się dzieje? Duch Święty wprowadza we wszelką prawdę, wszelką objawioną niebiańską prawdę. I to jest wtedy potężne obcowanie z Jezusem Chrystusem i przez Słowo spotykamy się ze Zbawicielem, z żywym Bogiem, bo Bóg nie jest czymś, Bóg jest osobą. On jest wszechmogący, On jest duchem, ale jest osobą. I Pismo Święte prowadzi nas do osoby. I teraz bardzo ciekawa rzecz jest. W Starym Testamencie świątynią Boga był budynek, który został zainspirowany i wszelkie szczegóły o budowie tego budynku były przekazane Mojżeszowi przez Boga. Na początku był to tak zwany przybytek, namiot zgromadzenia, a dopiero później Salomon zbudował świątynię gigantyczną, ale według tego wzoru. I teraz był tam dziedziniec zewnętrzny, było miejsce święte i miejsce najświętsze. Na dziedzińcu zewnętrznym składano ofiary, był tam generalnie dużo się bardzo działo, dużo czynności było wykonywanych według poleceń Boga. W miejscu świętym już mieli dostęp do tego miejsca tylko kapłani i było to miejsce zupełnie inne niż miejsce, ten dziedziniec zewnętrzny. Ale było też miejsce najświętsze i w miejscu najświętszym była bezpośrednia obecność Boga. I raz w roku tylko arcykapłan mógł wejść do miejsca najświętszego. Tylko raz w roku arcykapłan. Było to tak miejsce pełne obecności żywego Boga, że gdyby ktokolwiek wszedł tam, kto nie był arcykapłanem, od razu by padł trupem. Arcykapłanowi przywiązywali sznur z dzwoneczkami do nogi, bo gdyby Bóg znalazł jakiś grzech w nim, to by go zabił.
I teraz nikt nie mógłby wejść do tego miejsca najświętszego, stąd gdy długi czas te dzwoneczki nie poruszały się, oznaczało, że to, że arcykapłan nie żyje i wtedy wyciągano go tym sznurem z tego miejsca, bo gdyby ktokolwiek tam wszedł, też od razu by zginął. Bóg chciał pokazać przez to, jak wielka jest powaga tego, co On nam przekazuje. To są tak poważne rzeczy, więc nie możemy lekceważyć Ewangelii. Ewangelia to jest dar z nieba dla ludzkości i otwiera życie wieczne. Wieczne, które nie tylko nie kończy się czasowo, że tak powiem, ale jest to bezpośrednie obcowanie z żywym Bogiem. Życie wieczne to poznanie Boga. I teraz chciałem się skupić na tym miejscu najświętszym. W dzisiejszych czasach, w czasach po zwycięstwie Chrystusa nad systemem antychrysta, nad szatanem, diabłem i całym grzechem ludzkości, świątynią Boga już nie jest budynek, ale ludzkie ciało. I teraz każdy człowiek, który uwierzy w ofiarę Jezusa, złożoną raz na zawsze, perfekcyjną, doskonałą, której nie da się ulepszyć. I jeżeli człowiek przyjmie ofiarę, to przez krew Chrystusa zostaje oczyszczony. I Duch Święty zstępuje na człowieka i człowiek staje się świątynią Ducha Świętego. I teraz w duchu jesteśmy w miejscu najświętszym, w naszym duchu. Tam, gdzie arcykapłan mógł wchodzić tylko raz w roku, my mamy dostęp 24 godziny na dobę do tego miejsca, dlatego że krew Chrystusa nas oczyściła. To nie nasze uczynki. Biblia mówi, że wszystkie nasze cnoty są jak zażygana szata. Jeżeli chcesz się przed Bogiem chlubić swoimi czynami, to chcę ci powiedzieć, że Biblia mówi, że te twoje cnoty są jak zażygana szata. Więc nie próbuj przychodzić we własnej sprawiedliwości do Boga, ale zaufaj, że krew Jezusa, ona dała ci życie, Jego uczynek na krzyżu, a nie twoje uczynki. I teraz dzięki łasce Boga, dzięki Jego krwi, Jego ofierze, mamy dostęp do miejsca najświętszego. I w naszym duchu zamieszkał Bóg i połączyliśmy się na zawsze z Duchem Świętym. Więc przeczytam teraz <clears throat> list do Hebrajczyków, 9 rozdział. Jest to taki podtytuł Stara i nowa służba Boża. Wprawdzie i pierwsze przymierze miało przepisy o służbie Bożej i ziemską świątynię. To mówię właśnie o tej świątyni, którą Mojżesz miał polecenie tworzyć. Wystawiony bowiem został przybytek, którego część przednia nazywała się miejscem świętym, a w niej znajdowały się świecznik, stół i chleby pokładne. Tu akurat Hebrajczyków już nie opisują dziedzińca zewnętrznego w ogóle, tylko środek świątyni, czyli miejsce święte. Za drugą zaś zasłoną był przybytek zwany miejscem najświętszym. I teraz uwaga, co było w miejscu najświętszym? Mieszczący złotą kadzielnicę i skrzynię przymierza, pokrytą zewsząd złotem, w której był złoty dzban z manną, laska Arona, która zakwitła, i tablice przymierza. Czyli widzimy, to miejsce miało szczególne przedmioty, które były przekazem ogromnych duchowych praw dla ludzkości. Ponieważ teraz świątynią Boga jest ludzkie ciało, a nie budynek, dla nas te przedmioty, które były tam, mają niebiański wymiar życia. Co one oznaczają? Złoty dzban z manną. Manna w tamtym czasie była symbolem tego, że Bóg karmił manną przez 40 lat 3,5 miliona, około 3,5 miliona Izraelitów. Czyli symbolizowała coś ponadnaturalnego. Na środku pustyni nie ma zaopatrzenia. Tam człowiek umiera z pragnienia, z głodu, węże, skorpiony gryzą, są na pustyni, często są wrogowie, którzy czyhają na życie ludzkie. Na pustyni nie ma szans na przeżycie. A manna była symbolem tego, że Pan jest naszym pasterzem, niczego nam nie braknie. I ta manna pojawiała się w odpowiednim momencie każdego dnia i nie było braków dla ludu izraelskiego. My dzisiaj mamy ukrytą mannę, dlatego że w miejscu najświętszym to było wszystko schowane w skrzyni przymierza. I to symbolizuje ukrytą mannę, czyli wewnętrzny zasób życia. Chrystus jest naszym pokarmem. Chrystus duchowo daje nam wszelki pokarm, jakiego człowiek potrzebuje, ale daje też fizyczne zaopatrzenie ponadnaturalne wszystkich potrzeb naszego życia. Biblia mówi, szukajcie przede wszystkim Królestwa Bożego, a wszystko inne będzie wam dodane. Więc ukryta manna symbolizuje to, że możemy Bogu zaufać i być spokojnym o nasze życie, ponieważ Bóg jest z nami wszędzie i On będzie nas zaopatrywał. My musimy po prostu bardzo głęboko w to wierzyć. Dlaczego ludzie często nie mają zaopatrzenia? Bo nie wierzą, nie ufają całym sercem w to. A my musimy w to zaufać. Musimy wierzyć, że nawet na środku, w cudzysłowie, na środku pustyni, gdy nie ma żadnych szans na życie, Bóg będzie nam objawiał siebie samego i swoje niebiańskie zaopatrzenie. To jest symbol manny, ukryta manna.
Następny przedmiot to była laska Arona, która zakwitła. To był kij, którym Aaron i Mojżesz czynili cuda. Bóg dał namaszczenie na ten kij i na przykład rozdzielili Morze Czerwone tym kijem. 10 plag się objawiło za pośrednictwem tego kija i ten kij został schowany do skrzyni przymierza. I gdy ten kij był w tej skrzyni, a kij już nie miał żadnego dostępu do wody, był już to zwykłe drewno, tak? Nie jakaś żywa roślina. Zwykłe drewno i ono w środku tej arki po prostu zakwitło, wypuściło gałęzie i liście. To było ponadnaturalne, ponieważ jest to niemożliwe, żeby nie mając kij po prostu, żeby zaczął wypuszczać pędy, nie mając dostępu do wody, do żadnego zasobu życia. I laska Arona, która zakwitła, oznacza moc zmartwychwstania. Chrystus jest w nas i my mamy ponadnaturalną moc do życia na tej ziemi. Rzeczy, które są kompletnie niemożliwe i niewytłumaczalne. My mamy poruszać się w ponadnaturalnej mocy Jezusa zmartwychwstałego, mocy Ducha Świętego i objawiać moc Królestwa Bożego na ziemi. Tak, to jest, kochani, całkowicie niemożliwe po ludzku. Po ludzku te rzeczy nie istnieją, ale Bóg powołuje to, co nie istnieje, do życia. I teraz laska Arona, która zakwitła, oznacza, że Chrystus jest w nas i mamy zdolności za pośrednictwem Ducha Świętego żyć w całkowicie sposób ponadnaturalny i manifestować życie osoby zmartwychwstałej. Wrogowie nie mają z nami żadnych szans, ludzie, którzy nas prześladują, nie mają żadnych szans, żadna moc nie powstrzyma Ewangelii, żadna siła duchowa nie jest w stanie nam się przeciwstawić. Gdy potrzebujemy cudów w różnych sytuacjach życiowych, one się pojawiają, dlatego że Bóg jest Bogiem cudów. Naszą odpowiedzialnością jest Mu ufać bezgranicznie, ponadnaturalnie i moc zmartwychwstania, która jest w nas, zaczyna się objawiać w każdej sytuacji, której musi się objawiać. Tak, to jest właśnie laska z rozkwitniętymi pąkami. A trzeci przedmiot to były tablice przymierza. I teraz to było 10 przykazań, które Bóg dał Mojżeszowi. One zostały schowane w arce. Izraelici w czasach Starego Testamentu mieli właśnie 10 przykazań do życia głównych, plus wiele, wiele innych. Łącznie 613 było przykazań, nakazów i zakazów, ale 10 głównych. I teraz oni musieli postępować według prawa mojżeszowego.
Natomiast my nie mamy prawa mojżeszowego, ponieważ Chrystus wypełnił to prawo i otworzył drzwi do łaski. I teraz my mamy nowe prawo, które nazywa się prawem Chrystusowym, prawem ducha, prawem wolności. I to są nazwy oczywiście występujące w Nowym Testamencie. I czwarte nazewnictwo to jest prawo wiary. Więc my mamy nowe prawo Chrystusowe. Prawo wolności, prawo ducha, prawo wiary. I to jest podążanie za ponadnaturalnym prowadzeniem Ducha Świętego w naszym życiu. Oczywiście my musimy zawsze postępować i żyć w świetle spisanego słowa z Pisma Świętego. Pismo Święte jest fundamentem, ale na tym fundamencie musimy podążać za bezpośrednim głosem i prowadzeniem Ducha Bożego. I to jest to właśnie nowe prawo łaski, że ci, którzy są w Chrystusie Jezusie, nie postępują według prawa mojżeszowego, ale według prawa Chrystusowego i idą za ponadnaturalnym prowadzeniem Ducha. I to jest bardzo silny przekaz dla człowieka z nieba. My musimy to zrozumieć bardzo głęboko i zaczerpnąć bardzo głęboko z tych zdrojów zbawienia. I to jest wielka prawda dla ciebie i dla mnie. Jesteśmy narodzeni z Ducha Świętego. Żyjemy w czasach Nowego Przymierza. Chrystus pokonał szatana. Chrystus zmartwychwstał i my staliśmy się Jego świątynią. Chrystus w nas. I teraz my mamy iść w mocy Bożej każdego dnia, manifestować ponadnaturalny pokój Boży, który też wynika z tego, że Pan jest naszym pasterzem, niczego nam nie braknie. On zaspokaja wszelkie potrzeby nasze według bogactwa swego w Chrystusie Jezusie. Mamy wiedzieć, że mamy moc zmartwychwstania, co symbolizuje laska z rozkwitniętymi pąkami. Moc ponadnaturalną. Nie musimy się nigdy niczego bać i wiedzieć, że przeszliśmy ze śmierci do życia. Apostoł Paweł powiedział: z Chrystusem jestem ukrzyżowany, żyję więc już nie ja, ale we mnie żyje Chrystus. A obecne życie w ciele jest życiem w wierze w Syna Bożego, który mnie umiłował i wydał samego siebie za mnie. Tak, i to jest życie osoby zmartwychwstałej. A trzecie to są tablice przymierza, które symbolizują nowe, uwaga, nowe prawo Chrystusowe. Nie stare prawo mojżeszowe, ale nowe prawo Chrystusowe. Prawo, które jest oparte na nauce Pisma Świętego jako fundament i na podążaniu za realnym i prawdziwym głosem Ducha Świętego w twoim życiu.
Kochani, bądźcie błogosławieni, niech łaska Jezusa Chrystusa, moc Ducha Świętego przenika wasze życie. Modlę się, aby Duch wprowadzał was we wszelką prawdę i abyście byli wypełnieni całkowicie pełnią Bożą. W imieniu Jezusa Chrystusa błogosławię was. Amen.